Przed moim domem wyrosła żółtlica drobnokwiatowa. Większość osób traktuje ją jako chwast. Ja cieszę się, że tutaj wyrosła, gdyż zrobię z niej dzisiaj maść na wszelkiego rodzaju zmiany skórne, trądzik, atopowe zapalenie skóry, łuszczyca czy egzema. Dodatkowo mm, żółtlicę drobnokwiatową możesz użyć do sałatki. Jest niepryskana pestycydami i w stu procentach naturalna. E, możesz zrobić z niej napar, a także poddusić na patelni, tak jak szpinak. Wtedy ma przyjemny, lekko orzechowy smak.
Przepis na maść. Pokrój ziele żółtlicy, skrop spirytusem, w kąpieli wodnej podgrzej smalec gęsi, dodaj ziele żółtlicy i dodaj olej kokosowy tak, aby zakrył powierzchnię żółtlicy. Podgrzewaj dwadzieścia minut i zostaw do naciągnięcia na dwanaście do dwudziestu czterech godziny. Przefiltruj przez sitko lub gazę. Odciśnij całe dobro, przekładając do słoiczka. Dodaj dwadzieścia kropli olejku herbacianego o właściwościach przeciwbakteryjnych oraz dwadzieścia kropli olejku z bergamotki o pięknym zapachu. Wymieszaj. Przełóż do lodówki do stężenia. Do maści możesz także użyć olejku sosnowego i cytrynowego. Stosuj wedle potrzeby nawet kilka razy dziennie. Właściwości lecznicze żółtlicy w opisie pod rolką. Z całej nadziemnej części żółtlicy możesz zrobić napar o działaniu przeciwzapalnym. Natomiast same liście żółtlicy możesz wykorzystać do sałatki lub poddusić je na patelni jak szpinak z czosnkiem i cebulką.